Jest turniej o puchar pani burmistrz naszej.
W Muzeum Karkonoskim jest to moja pierwsza wystawa indywidualna.
Trzecia edycja tegorocznych Kowarskich Straganów.
Już gotowi jesteście? Uwaga.
Jest turniej o puchar pani burmistrz naszej, najlepszej, jedynej, której już lepszej nie będziemy mieli. Jest to druga edycja, nazwaliśmy to, wcześniej były puchary burmistrza, ale to się nazywało Puchar Burmistrza, teraz to się nazywa L Cup. Kto nie wie, pani Elżbieta, czyli od L i Cup, turniej pani burmistrz.
Nagrody są naprawdę ekstra. E, humor jest, pogoda jest, bawcie się wesoło, bo najważniejsze to, że się wszyscy razem spotykamy i że jesteśmy razem, prawda?
Tak jest. Brawo. Zapraszamy do pierwszego uderzenia. Można trafić kogoś, nie ma problemu.
Dzisiaj odbywa się turniej o Puchar Burmistrza Kowar. E, Mamy dwudziestu zawodników. E, Niestety musieliśmy skumulować to w jeden dzień, bo wczorajsza pogoda była no, dość niebezpieczna dla e, naszego sportu, ale życzę wszystkim fantastycznej zabawy, fajnych uśmiechów, no i oczywiście wygranej.
Mamy zawodników z Lubawki, mamy zawodników z Jeleniej, mamy miejscowych zawodników z Kowar. Nagrody główne to są weekendy w hotelach, mamy vouchery na kolację, na obiady, do spa. No jest tego, każdy coś w każdym razie z tego turnieju wyniesie. Więcej jak wpłacił, więcej wyniesie do domu, w ten sposób. Staramy się to robić tak, żeby wszyscy byli zadowoleni, więc myślę, że skarg nie będzie na przyszły rok. Prawdopodobnie będzie jeszcze lepiej i jeszcze więcej ludzi.
Nie mamy prądu, ale to dodaje chyba lepszej atmosfery. Dzisiejsze wydarzenie zapamiętacie Państwo. E, może pracę tak nie do końca będziecie mogli obejrzeć, ale w tym wszystkim jest też coś dobrego, bo to na pewno Was motywuje, że przyjdziecie znowu do naszego muzeum i na spokojnie obejrzycie parę pracy pana Jerzego Jakubowa, którego bardzo, bardzo serdecznie witam na dzisiejszym wernisażu. Bardzo się cieszę, że możemy prezentować tą wystawę tutaj u nas w muzeum, w Galerii na Górze.
W Muzeum Karkonoskim jest to moja pierwsza wystawa indywidualna, bo oczywiście w zbiorowych brałem udział i w konkursie gielniakowskim, i w innych tematycznych wystawach. Natomiast indywidualna w tym muzeum jest pierwsza.
Zatytułowana jest Matryca i odbitka jako współistniejące obiekty graficzne i ideą tego było, całym zamierzeniem było to, żeby nobilitować w pewnym sensie matrycę, która bardzo często zalega u artystów w szufladach, natomiast częściej jest odbitka pokazywana. Natomiast tutaj po, posłużyliśmy właśnie tym obiektem po to, żeby pokazać warsztat, yy, warsztat twórczy. Dziękuję serdecznie, że przybyłeś.
Gratuluję aktywności i jeszcze dokładnie pooglądamy.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Dziękuję Pani Lino. Piękny bukiet. Dziękuję.
No, zabraknie ci miejsca niestety do rąk, także musisz skromnie przyjąć dzisiaj bez, bez tekstów żadnych.
Pięknie.
Trzymaj się.
Dziękuję.
Rób tak dalej.
Dziękuję.
Układaj się. Wracam od Jerzego. Przed wernisażem spędziłem po raz pierwszy od jego, w jego domu i w jego, w jego wieży ciśnień, w którym ma kolekcję lasek. Trochę czasu. Moja wiedza na temat Jurka się powiększyła, ale znałem go z dwóch plenerów, które wspólnie odbyliśmy. To były plenery Związku Polskich Artystów Plastyków. I znałem jego twórczość, byłem na wystawach. Także z przyjemnością dzisiaj tu przyjechałem i z pełen szacunku i z szacunku dla niego. Telewizja jest kowarska, a kolega Jurek, Jerzy, mieszka w domu Kowala, czyli kowa, z, dom, z kowalowego domu z Kowar, kowalskiej telewizji. Chcę wam o nim trochę powiedzieć, bo y, widzicie statecznego pana w moim wieku, y, ale ten pan, ten stateczny pan y, dokonał bardzo wielu rzeczy, y, wielu y, znakomitych grafik, będąc bardzo skromnym i, i spokojnym człowiekiem.
Zapraszamy serdecznie na wystawę grafik pana Jerzego Jakubowa do Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze. Przede wszystkim dlatego, że jest to unikatowa wystawa, jeśli chodzi o samą technikę, ponieważ pan Jerzy Jakubów pracuje w technice drzeworytniczej. Jest to najszlachetniejsza, tradycyjna grafika, która tak naprawdę w dzisiejszych czasach i w aktualnych tworzeniach, zwłaszcza jeśli chodzi o tworzenie wśród młodych ludzi, jest unikatowa, jest zapomnianą techniką. Przede wszystkim dlatego, że materiał jest mało plastyczny, jest to praca na, w drewnie, na klocku drewnianym, tworzy się matrycę.
I y, wymaga to bardzo dużej cierpliwości, pracowitości.
Dzisiaj w muzeum nie ma prądu. Jest to, coś się tam włączyło, może alarmowego, ale w ogóle w całej Jeleniej Górze nie ma prądu i tak najpiękniejszym przedmiotem wystawy, który pierwszy zauważyłem w kąciku, jest taka olbrzymia płaszczyzna drewna, gdzie leży deska drzeworytnicza zaklinowana dwoma klinami. I to jest taki piękny przykład, że dzisiaj na komputerze nie dalibyśmy cokolwiek zrobić tego dnia, ale Jurek za pomocą tej deski, za pomocą pracy z tą deską wykonał przez kilkadziesiąt lat masę drzeworytów. To jest wielka, wielce szlachetna technika, która ma kilka tysięcy lat i azjatyckie korzenie. W, w Polsce mieliśmy szczęście do wielu drzeworytników, a także do linorytników. Często Jurek się powołuje na jego inspirujące spotkanie z Józefem Gielniakiem i myślę, że to dla niego było bardzo kształcące. Dla mnie dzisiaj, po wizycie w jego domu, kształcące jest coś innego. Ja całe życie przemierzałem różne odległości, kraje, ciągle się gdzieś kręciłem, a tu Jurek pokazał mi, że urodził się w domu, który jest siedemdziesiąt metrów od miejsca zamieszkania. Tam mieszkają jego rodzice. Chodził do przedszkola, pokazał mi do którego, chodził do szkoły, pokazał mi do której. To wszystko jest w granicach dwustu do trzystu metrów. Ten człowiek nie uciekł nigdy. Przez chwilę uciekł do Zakopanego, żeby się kształcić w szkole Kenara, ale ta szkoła nie przegapaciła go w rzeźbiarza jedynie drewnianego, ale miłość do drzeworytu, do trzymania dłuta pewnie została mu po tej szkole Kenara. Jurek jest sympatycznym, ciepłym człowiekiem. Dzisiaj poznałem jego żonę, która jest fantastyczną kobietą, która przy, gotuje genialnie i dzisiaj na wernisażu też mamy jej performance z dwoma ciastami, które przygotowała jako niespodziankę dla Jurka.
Przygotowałam niespodziankę, proszę Państwa, tylko tak. To jest standard. Właściwie zawsze mężowi szykuję niespodziankę na wystawę, więc dla niego nie będzie to niespodziewane, ale będzie niespodziewane to, co jest. Proszę bardzo. Brawo! Jak w każdym procesie, proszę Państwa, jest wejście i wyjście. Jak widzicie, zdolności plastycznych nie mam. Wejście to jest deska drzeworytnicza, wyjście to jest wydrukowany kawałek papieru. Mam nadzieję, że można sobie wyobrazić, że to prawda. Ale jeszcze w środku tego procesu coś musi być. A więc jest wałek yy, graficzny, no i farba graficzna, którą Należy tę matrycę ukończoną, a to jest dopiero przygotowana do pracy, trzeba ją wyheblować. Także zapraszam Państwa do konsumowania tej tematyki wystawy również w ten sposób.
Znając bardzo, bardzo wielu artystów, czasami jest tak, że podziwiam ich twórczość i, i unikam ich na co dzień, żeby nie spotykać. Z Jurkiem jest inaczej. Jest po prostu rzetelnym, miłym człowiekiem, punktualnym. Cieszę się, że go znam. Cieszę się, że po prostu w jego obecności czuję się świetnie.
Prace, które prezentowane są na wystawie, jest to przekrój z dwutysięcznego do dwa tysiące piątego roku. Pan Jerzy ma w swojej kolekcji naprawdę poukładane, posegregowane tematycznie prace. Jeśli ktoś interesuje się technik-, technikami graficznymi, jest to naprawdę dogodny moment, żeby mm, przyjść i zobaczyć umiejętności, ponieważ pan Jerzy też się kształcił u najlepszych fachowców. Między innymi u pana Józefa Gielniaka, u samego mistrza estampażu chińskiego Stanisława Tworzydło, co widać też tę właśnie wysoką kulturę warsztatową, opanowanie stosownej tej techniki i to jest wyraźne w pracach.
Wrażenia z wystawy najbardziej mnie zainspirowały prace geometryczne, e, takie tribalowe e, i związane z kosmosem. E, to we mnie jakoś tak e, najbardziej wzbudziło zainteresowanie i, e, i ciekawość e, prac. E, mniej, mniej zwierzęta, bardziej geometryka i abstrakt. I, i widać, że to są dojrzałe prace. Trochę pachnie Krakowem.
Zapraszam serdecznie Państwa na moją wystawę również rysunku i malarstwa zatytułowaną Góry Olbrzymie. To jest galeria Przystanek na dwor, dawnym dworcu P K P w Kowarach. Tam prezentuję kilkanaście, kilkadziesiąt prac z serii właśnie gór i możecie Państwo prześledzić transform-, transformację, jak zmieniało, zmieniało się sposób postrzegania właśnie naszych karkonoszy, no i technik, i jak dojrzewały pewne, pewne koncepcje od takich realistycznych obrazów po pewne koncepcyjne.
Kowarskie Stragany i gala produktu lokalnego to już tradycja dla Kowar. Bardzo się cieszę, że takim zainteresowaniem z Państwa strony one się też cieszą i że uczestniczycie w nich. Życzę przyjemnych zakupów, życzę fantastycznych doznań muzycznych.
Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się.
I swoją miotłą ja ruszam tył i przód.
I złotóweczki ja biorę za swój trud.
Drodzy Państwo, trzecia edycja tegorocznych Kowarskich Straganów realizowanych w ramach projektu Granice nie rozdzielą tradycji na Kowarskiej Starówce. Czekają na Państwa warsztaty rękodzielnicze, koncerty muzyczne zespołów z czeskiej i polskiej strony granicy, a także wystawcy z przeróżnego rodzaju rękodziełem, zaczynając od miodów, poprzez biżuterię, szydełko i przepiękne obrazy.
Z czym przyjechaliście na jarmarki?
Pod Świeradowa e, jestem i e, wraz z mamą tam zbieramy ziółka.
Czyli górskie.
Robimy różne, tak, górskie.
No,
E, octy, konfiturki.
Pierwszy raz na jarmarkach?
Pierwszy raz, tutaj pierwszy raz, ale ogólnie jeździmy już od trzech lat po różnych takich jarmarkach.
A jakie wrażenia z Kowar?
Bardzo fajne.
Piękne miasto, nie?
Piękne miasto, dużo ludzi.
Mamo, bardzo cię kocham, kocham cię. Myślałem, że ty skrzywdziłaś mnie.
Kowarskie stragany są świetne, ponieważ jest dużo ciekawych elementów, przedmiotów można zakupić, też pooglądać, bo oko cieszy. Są wyroby to ręcznie wykonane.
Niech pan patrzy, co zostało. Już, już. Do pani przynosi? Tak, do biblioteki. Proszę. A w jakich godzinach najprawdopodobniej? Od dziesiątej do osiemnastej. Po raz kolejny stoimy z naszym kiermaszem książki na straganach kowarskich. Książki, które sprzedajemy Państwu, to są książki, które ubytkujemy w naszej bibliotece, ponieważ kupujemy bardzo dużo w ciągu roku, ponad tysiąc książek dla Państwa, dla naszych czytelników, to i też musimy z roku na rok te starsze, które już są wyczytane, ubytkować.
Witamy Państwa na naszym koncercie.
Kovarští přátelé, je u vás pokaždé nádherně. Velice nás těší, že můžeme k vám přijíždět, protože Starůvka žije. A těšíme se příští rok opět na Straganách.